Cześć, Sławek. W tym momencie stoję przy tym pięknym wozie. Przyszedł czas na podsumowanie naprawy i jednocześnie na rozstanie się z tym żelazem. BMA trochę u nas przestała, ale pracy też przy niej trochę było. Właśnie szykujemy się do załadunku na lawetę. Michał jutro rano obejrzy ten piękny samochód. Z publikacji odcinka straszy jakimś kolejnym ciekawym projektem. <laughs> Więc zobaczymy jutro na miejscu, co to kolejnego szykuje. W każdym razie na ten moment 850 jest gotowa. Zostało tam jeszcze kilka takich niuansów, ale to sobie przegadamy z Michem na spokojnie. Kilka rzeczy trzeba podarabiać. Samochód jedzie do warsztatu, do mechanika, więc na pewno sobie z tym poradzi. My to, co mieliśmy zrobić, czyli blacha, lakier, to zostało ogarnięte i wydaje mi się, że efekt jest naprawdę spoko. Mam nadzieję, że Michałowi też się efekt naszej pracy spodoba. No i jedziemy. Komu w drogę, temu fortepian na plecy. Albo BMW. No cóż, Michała znam już chwilę i jakby ciężko po jego zachowaniu określić jego stan emocjonalny. Można zauważyć po jego zacnej stylówie, że przygotował się na ten dzień odpowiednio. Lekko wąs mu tam zadrżał, jak zobaczył ten wóz. Więcej emocji możecie zobaczyć na kanale M4K w takim naszym wspólnym podsumowaniu. Po rozładowaniu super jednego samochodu <laughs> czekała mnie niespodzianka. Znaczy wiedziałem o tym, że to tak się skończy. Próbowałem się z tego delikatnie gdzieś wymiksować, ale dar przekonywania Michała jest jakby tutaj dosyć jego mocną stroną, więc musiałem załadować kolejny projekt i zabrać go z powrotem do Krakowa. Projekt zapowiada się grubo, więc na pewno będzie sporo z tego materiału, zarówno na kanale M4K, jak i u nas, także zachęcam do obserwacji, subskrypcji i tych różnych dziwnych kciuków, dzwoneczków, bo tutaj będzie naprawdę działo się grubo, gdyż korozja w tym <laughs> egzemplarzu jest dosyć mocno postępująca. A tak to wszystko się zaczęło. Samochód, kiedy trafił do nas do serwisu, został przede wszystkim umyty i troszkę z zewnątrz odstrzyżony, gdyż powłoka lakiernicza była lekko zaniedbana przez te lata w stodole. Musieliśmy zrobić spory rekonesans części, które brakowały, które były potrzebne do naprawy. Samochód trafił na naszą ramę naprawczą w celu pomierzenia. Po tym uderzeniu, po tej kolizji nie doszło do jakichś przemieszczeń struktur nośnych. Okazało się, że wszystko tam jest piękne, ładne. Ta kolizja nie była poważna, uszkodzone zostały bardziej takie elementy poszyciowe i mniej ważne blaszki pod maską. Po tych całych zabiegach związanych właśnie z pomiarami, z taką opisówką części, zaczęła się żmudna praca czasochłonna w temacie szukania tych części. Ostatecznie podjęliśmy decyzję wspólnie z właścicielem, z Michałem, Że zamawiamy większość części nowych. Za chwilę zobaczycie, jak przebiegał transport, dostarczenie. To się ładnie nazywa po amerykańsku unboxing. My to mówimy na to po prostu <laughs> rozpakowujemy pudła. Więc za chwilę zobaczycie, jak ekipa z Wrocławia poradziła sobie z wyzwaniem dostarczenia części do 850. Jest, nadeszła chwila, na którą czekaliśmy parę tygodni. Ekipa z Wrocławia, z BMW właśnie jedzie z gratami. Siemano, dzień dobry.
Witaj, Sławku.
<laughs> Jak tam traska?
Jesteśmy. Udało się.
Jest ekipa. Ja mówię, że samochód z północy, części z zachodu naprawione na południu. Coś ci przywieźli?
Wzięliśmy części do ósemki. 31.
Skarby, tak zwane.
Skarby. To są tak zwane skarby. Szczerze powiedziawszy, już kilka lat w branży i w marce siedzę, ale takie elementy, takie kanały powietrza widzę pierwszy raz.
Rarytas.
To jest naprawdę skarb. To jest coś niespotykanego, coś niepowtarzanego.
Że to temat pewnie jeszcze na spokojnie przegadamy co do tych części. Dlaczego akurat nowe, a nie używane? Przede wszystkim zależy nam na tym, żeby ten samochód był naprawiony zgodnie z technologią, ze sztuką i żeby wyglądał tak jak 30 lat temu, tak?
Właśnie, właśnie. Jak wyjeżdżał z fabryki, dokładnie tak.
Albo i lepiej.
No. Zaraz sobie to wszystko rozładujemy i zobaczymy, co konkretnie przyszło, bo aż jestem ciekaw, jak te lampy, te nie lampy, tylko reflektory, jak to wszystko fajnie wygląda, nie?
Reflektory, tak. Z przodu mamy reflektory.
Okej, wyjdźmy, mamy graty i zobaczymy, co to przyjechało. Powiem wam, chłopaki, że dawno nie miałem tyle radości przy dostawie części. Z reguły nawet tego nie robię, nie rozpakowywuję tych szpei, bo to od tego są ludzie, ale nie, no o to chodzi właśnie, no zobacz, jak ta lampa, wszystko oryginał, nie? Piękniusie, zderzak nie naprawiany. Większość tych zderzaków, które były gdzieś tam dostępne, używane, to tutaj połamane, popękane, spawane, klejone. A tu normalnie aż miło.
Soczewka. Szponi wypiaskowane.
No, ale wiesz, uchwyty niemalowane czarnym sprayem, wiesz. No i plus ta maska, nie? Teraz mamy oryginalnie nowy element, zabezpieczony fabrycznie kataforezą. Nie ma kłopotu, że tam będą jakieś ogniska korozji. Fajnie to wylakierujemy, będą wartości fabryczne, grubości w sensie farby. Czyli tutaj te kanały powietrzne, to wszystko, nie? Inżyniery z BMW, powiem Ci szczerze, <laughs> miały rozmach. <laughs> Tak, tu mamy dużo, dużo, dużo jakichś takich mniejszych szpejków.
Oryginalne nadkola przednie, tak?
Tak, oryginalne nadkola przednie.
Tego to też ciężko w całości zdobyć, znaleźć.
Dokładnie, nic nie jest spawane, klejone lutownicą, wszystko będzie tak, jak ma być. Krateczki do zderzaka, jakieś kołki, zaślepki, uszczeleczki.
No wiaderko szczęścia po prostu.
Tak.
O, to jest też fajna sprawa.
Strefa zgniotu, tak?
Strefa zgniotła też tak zwana, dokładnie amortyzatory do belki przedniego zderzaka. No też fajne, nowe. Wiemy, że jak to poskładamy, zamontujemy, to będą dalej spełniać swoje właściwości. A nie kawałek rurki obspawanej, nie? Tu to nawet nie wiem, co jest. No ale takie gadżeciki, amorki do tej platformy, która otwiera reflektor, nie? Jakiś kawałek pasa. Gdzieś to tam trzeba będzie pewnie miejsce znaleźć na tym.
Gdzieś się to wciśnie, tak?
Ale wszystko sygnowane logiem BMW, no. Nie no, naprawdę fajnie, fajnie. Czekaliśmy na to trochę. My temat się mieli z tymi częściami, ale warto było czekać. Fajne jest to, że w ogóle do tej BMW jeszcze te części są dostępne, no bo powoli na rynku części używanych znaleźć cokolwiek w uczciwym stanie.
Tak naprawdę 90% potrzebnych części mieliśmy dostępne, tak? Jeszcze jest kilka pozycji, które gdzieś tam monitujemy, wnioskujemy. Zobaczymy, może uda się jeszcze.
Tak, bo brakuje nam tam kilku jakichś uszczeleczek chyba.
Tak. To dosłownie są drobiazgi już.
No, ale to wiecie, no, my robić swoje możemy zacząć działać z tym wozem, no bo generalnie większość części mamy. Tam jeszcze kwestia tych spryskiwaczy, pewnie tam gdzieś są, bo też były trzy
Też dysze były, no.
spryski, więc no fajnie, fajnie. Tak. Jest i spryskiwacz. No, rzecz, która gdzieś tam na rynku wtórnym jest praktycznie nie do dostania, nie? A tu nowy element, fajnie zapakowany w oryginalne pudełeczko. Wiemy, że pryskać będzie, nie?
Pryskać będzie.
No. No i co? No i ktoś pomyśli, że do starego wozu wariaty nakupiły nowych części, nie? Ale fajne jest to, że te części są przede wszystkim i że można te takie stare samochody też na nowych częściach składać, nie? Bo to zależy nam na tym, żeby to auto było naprawdę naprawione tak jak należy, żeby klient przede wszystkim był zadowolony. W momencie, kiedy te części są dostępne, no grzech by było z tej dostępności nie skorzystać, nie?
No tak, no zachowujemy technologię producenta tutaj, tak?
No właśnie, a jak jest na przykład z częściami do innych takich klasycznych BMW, nie wiem, do E30 czy coś?
Tak. Są ogólnie dostępności, jak najbardziej. Nawet tak naprawdę 2 dni temu dostarczaliśmy błotniki do E30 w kabriolecie, także wszystko jest dostępne.
Znaczy wiesz,
Było też trochę problemów z dostępnością, ale udało się zorganizować.
a wiesz dlaczego pytam, bo często gdzieś tam naprawiamy te samochody, a klienci nawet może są nieświadomi, że można do starego samochodu zamówić jakieś nowe graty, nie?
Mhm.
I
Tak, nowe graty, nienaprawiane i tak naprawdę w podobnej cenie, jak mamy jakieś używane bądź uszkodzone elementy albo jakieś zamienniki, tak?
no. Znaczy, tu trzeba zaznaczyć, że tu z chłopakami można ceny dosyć mocno negocjować i to się finalnie opłaca, nie?
No można, można.
No bo znaczy, na przykładzie tej maski, no myśmy tutaj uruchomili Sztab ludzi, żeby tych części szukać i znaleźć ładną pokrywę silnika, maskę, jak zwał, tak zwał, na rynku wtórnym jest ciężko, bo większość to już mają jakieś swoje przygody pokolizyjne, często są naprawiane, mają kilka warstw farby, do tego są skorodowane i taka macha używana też kosztuje tam pewnie z 3,5 koła, nie?
Na rynku wtórnym jest ciężko. I szpachla.
Pewnie sobie te faktury gdzieś przeglądniemy i to nie będzie tajemnicą, pewnie Michał będzie chciał udostępnić jakby całe koszty naprawy, bo to wydaje mi się, że to nie jest jakiś sekret. Więc tutaj ta nowa maska, ona paradoksalnie wcale nie jest dużo droższa niż taki śmietnik używany, nie?
No summa summarum lepiej wychodzimy na tym, jakbyśmy kupili jakąś właśnie po przejściach maskę, tak?
Dokładnie. Czy reflektory przednie, nie? No tutaj mamy piękne, piękne, ładne lampeczki, które się do nas śmieją za przedni reflektor używany na rynku wtórnym, który jest gdzieś tam poklejony, ceny też wahają się w granicach 4000 i ich nie ma, nie? A z tego, co mi się wydaje, to ten nowy kosztował bardzo, bardzo, bardzo podobnie, nie?
Bardzo podobne pieniądze, no.
No. Te nereczki, to wszystko, no, aż miło to będzie potem składać, nie?
Samo będzie wskakiwać na miejsce.
Samo będzie wskakiwać, nie? Już nie wspomnę o takich rzeczach jak te kanały powietrzne, nie? To znaleźć coś takiego, to też graniczy z cudem, nie? No, trzeba sobie zdać sprawę z tego, że ten samochód, jakby nie było, trochę lat ma, nie? I jakby to był Passat B5, to pewnie części jest dużo więcej, nie? Super, fajnie, zaraz to ląduje na magazyn. No to co, trzeba kawkę wypić w biurze, przegadać tematy i brać się za robotę.
Brać się do roboty, jechać dalej. Dokładnie. Fakturę za przesyłkę wyślij.
Fakturę za przesyłkę, tak. A tu jeszcze tego ładnego BMW woza trzeba obrać. Co ma wspólnego Ford z BMW?
Dostawy części.
Dostawy części. Dobra chłopy, dzięki wielkie, miło było się z wami spotkać, dzięki za super gadżety i co, i widzimy się pewnie niebawem.
Dzięki, Sławku. Miło było. Do zobaczenia. Do zobaczenia.
Szerokości, na razie, hej. Wraca ekipa na Dolny Śląsk, a my się bierzemy <laughs> do roboty. I znowu BMW, i znowu czujnik. Nie chodzi o to, żeby przenudzać moją góralską gadką tutaj rzeszę fanów, ale chciałem zrobić taki eksperyment, bo tutaj w jednym miejscu jest dużo, dużo towaru, dużo szpachli. W jednym miejscu nawet około 2000. I zobaczymy, jak to się przełoży realnie na ilość tej szpachli. Zaraz to wyczyścimy. Zobaczymy, co jest. O, 1915. Teraz to usuniemy tą warstwę lakieru i tego towaru. Zobaczymy, co jest pod spodem, żeby mieć realny pogląd na to, ile to rzeczywiście jest grubość 2000 mikronów.
I pięknie. Kolejna tajemnica rozwiązana. Czyli nie była to szpachla, bo szpachli, znaczy było trochę szpachli, mniej więcej taka grubość. Ale czujnik dlatego pokazał większą grubość towaru, przez to, że ten element został tutaj wycynowany. Czyli ktoś tutaj przed nami dokonywał jakiejś naprawy i ten element został tutaj wycynowany w tym miejscu. A że czujnik cynę widzi jak szpachla, dlatego też pokazał taką, a nie inną wartość. Wyczyścimy to dokładnie, zobaczymy, co się tam będzie działo pod tą cyną. Trzeba będzie ją ściągnąć i najwyżej założymy nową warstwę. Prawdopodobnie mógł być ten błotnik wstawiany i tutaj po prostu było łączenie. Ktoś to zrobił na tyle fachowo, że miejsce łączenia zamiast ładować dużo kitu, po prostu zostało wycynowane. Także szacun dla fachowca, który to robił. Zobaczymy, jak to wygląda pod tą cyną. No i tak to wygląda. Wstępnie jest to oczyszczone. Widać ewidentnie zarys tego miejsca cynowanego. Tu mamy już gołą blachę, tutaj też. W tym miejscu jest cyna. Zanim to wyczyszczę i zobaczymy, co się kryje pod tą warstwą cyny, mierzymy sobie grubość, co teraz pokazuje miernik. Tu mamy 0, bo mamy gołą blachę. 340, bo widać, że są tu warstwy jeszcze oryginalne, jakiś lakier, podkłady. A teraz zobaczmy, co się dzieje na tej cynie. No jest mniej, no bo musi być mniej, bo warstwa choćby nawet lakieru, podkładu i cienka warstwa szpachli została usunięta. Więc teraz co? Usuniemy teraz tą cynę i zobaczymy, co tam jest pod spodem. No jest łączenie. Po dokładniejszym oczyszczeniu ukazał się tu piękny lutowanie twarde. Kolejna ciekawostka jest taka, że technologia lutospawania jest stosunkowo nowa technologia, więc wielce prawdopodobne, jak to auto stało tak długo, mogło być to połączone tutaj za pomocą lutu twardego takiej starej technologii, czyli przy pomocy palnika tlen-acetylen. Dlatego też ta powierzchnia troszkę się odkształciła, bo do tej technologii wymagane jest użycie temperatury z palnika tlen-acetylen. No ciekawe, tu się historie dzieją. Spróbujemy to troszeczkę podrównać, podprostować, no jak zwał, tak zwał. Gadka góralska to ma do siebie, że czasami coś tam mówi nie do końca może zrozumiale. Ale generalnie chodzi o to, żeby zminimalizować tą krzywiznę, żeby tej cyny, którą tu nałożymy, czy też szpachli później, było jak najmniej. Wychodzi na to, że coś tu było wstawione. Pewnie Poszycia tylniego błotnika sobie tam grzebniemy później jeszcze więcej w temacie, no bo tu ciekawe się zaczynają rzeczy dziać. No i po głębszej, że tak powiem, analizie poszycie tylnego błotnika zostało wymienione. Stąd też mamy tutaj to łączenie, a widać to na przykładzie tego rantu, gdzie tutaj są oryginalne zgrzewy. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. O. Troszkę większej średnicy, szerzej rozstawione. A tutaj mamy zgrzewy, które wykonał blacharz, który wymieniał to poszycie. Widać, że one mają troszkę mniejszą średnicę, są też gęściej rozstawione. No ktokolwiek naprawiał ten samochód w tamtym czasie, dysponował przyzwoitym sprzętem, gdyż nie jest to pospawane, tylko jest to zgrzane. No wiedza tego fachowca, który zrobił, była dosyć spora, no bo sam fakt, że ten łączenia zostało wycynowane, więc to już zasługuje na szacunek. Plus do tego jeszcze kant pozgrzewany, niepospawany, a jak łatwo się domyślić, ten samochód stał trochę lat, więc to też naprawiane na pewno było dawno. Tutaj jeszcze sprawdzimy, jak to mniej więcej wygląda w tym momencie. Nie wiem, czy to dobrze widać, ale taka mniej więcej tu się szczelina wytworzyła przez połączenie dwóch tych elementów. I tu przy kancie schodzi do zera. Im bliżej środka ta przerwa jest większa. I znów schodzimy do kanta, czy kantu i robi się mniejsza. To naturalne zjawisko podczas łączenia dwóch elementów, cienka blacha, a tak jak mówiłem wcześniej, wydaje mi się, że było to łączone przy pomocy starej technologii, więc miało prawo to się troszeczkę zdeformować. No nic, my to spróbujemy wyprostować maksymalnie możliwie jak się da. Zacynujemy to jeszcze raz. Tu też jest dowód na to, że ta cyna wcale nie jest taka zła. Często można się spotkać z opiniami, że pod tym koroduje, dzieją się jakieś różne rzeczy dziwne. Coraz szerzej i częściej jest tak zwana cyna na zimno, gdzie to z cyną tak naprawdę nie ma nic wspólnego, bo tutaj mamy do czynienia ze stopem cyny z ołowiem, a tak zwana cyna na zimno to jest epoksyd. No tutaj widać, że nie ma ani korozji w miejscu łączenia tych dwóch elementów i po tych wszystkich latach nic wiele się z tym nie stało. Fakt, było tutaj małe pęknięcie na krawędzi, no ale to mogło być spowodowane tym, że tej szpachli było troszkę więcej. Taki właśnie ze mnie influencer, że bateryjka w kamerce padła. No co, tutaj mamy poprawioną tą spoinę, bo tam podczas podciągania czy podprostowywania troszkę tam to pękło. Przygotowane to też już jest do cynowania, więc no co, no, trzeba działać.
I tak to mniej więcej wygląda po nałożeniu cyny. Teraz to wszystko ładnie obrobić. A więc tak, no, temat słupka uważam za zamknięty. Wyjaśniła się grubość tutaj tego słupka, to co było wcześniej widoczne. Wiemy, że nie była to szpachla. Szpachli było tam nie dużo, można tak powiedzieć. No i co? Spoina została poprawiona, zostało to zacenowane, tak jak było to zrobione przez tutaj poprzednika, i kolejne 20 lat myślę, że będzie z głowy. Wiemy trochę więcej na temat tego wozu, wiemy, że błotnik tylny lewy był, poszycie błotnika było wymieniane. Pewnie podczas szlifowania pod lakier coś tam się dowiemy więcej, w którym miejscu, jak to było zrobione, czy coś tam nie koroduje. Na podstawie tego łączenia tutaj można śmiało twierdzić, że naprawa została wykonana rzetelnie, zgodnie ze sztuką przede wszystkim i z technologią, która była dostępna w tamtym czasie. Cóż tu więcej mówić, no. Ciężkie. Źle nie jest. Ładnie obrobić, opiłować. <laughs> Coś z tego będzie. Ale trochę waży. No i mamy BMW <clears throat> już tutaj rozszlifowaną. Zrywamy wierzchnie farby, warstwy farby, daszek, słupki. Tu już wszystko jest wygolone do zera. Tu troszkę korozji było na podszybiu, to zostało to doczyszczone. I kolejną ciekawostką i odkryciem archeologicznym jest to, że nie tylko ten tylny lewy błotnik był wymieniany, ale wymieniany też był cały próg i słupek A. Widać, że to było nowe z ASO. Widać tutaj zgrzewy też tak drobno jak na tylnym błotniku. Tutaj po dogrzebaniu się widzimy łączenie tego słupka w tym miejscu. Czyli cały ten słupek, próg i poszycie tylnego błotnika zostało wymienione. Drzwiczki prawdopodobnie też, ale do drzwi to zaraz tam dojdziemy. One są tu oryginał. Tam leżą te lewe, więc będziemy kopać. Tu widać, że ten spaw nie jest oryginalny. Ta blaszka też jest przespawana tak powtórnie. Od spodu cały ten rant musieliśmy wyczyścić. Było tam trochę korozji, no ale na to teraz pójdzie epoksyd. Musiało to zostać troszeczkę podrównane szpachlówką, żeby powierzchnia była idealna. O, tutaj mamy prawą stronę, gdzie po rozczyszczeniu widać szary podkład, nie czarny. Te zgrzewy są takie dużo w większych odstępach. No i tu mamy łączenie tego słupka oryginalne, czyli troszkę inaczej niż z drugiej strony.
Widzę, że chłopaki skończyli, więc pora na krótkie podsumowanie kolejnego etapu. Mamy wóz zapodkładowany. Te wszystkie elementy, które były wyszlifowane, został rzucony podkład epoksydowy, na to poszedł podkład wypełniający i teraz zostało nam szlifowanie tego podkładu i przygotowywanie finalnie pod lakier. Ile było warstw tego lakieru? Naliczyliśmy się ich prawie 6 chyba. Tutaj nawet widać na tych zakamarach, bo część zderzaka tu jeszcze jest niegotowa. Więc można zobaczyć tutaj <laughs> jak słoje na drzewie, ile tego lakieru. To też ciekawa historia, bo praktycznie warstwa na warstwie. Nie było tam ani podkładów, co by sugerowało, że nie było tam odprysków czy jakichś uszkodzeń, nie było za dużo szpachli na tych elementach, po prostu warstwa na warstwie. Ja nie pamiętam już jakie tam grubości żeśmy wtedy mierzyli. Wydawało się, że był lakierowany na pewno, ale było tej farby troszkę. Wszystko zostało praktycznie wygolone do zera. Miejsca, które wymagały gdzieś tam podprostowania, zostały delikatnie podszpachlowane. Poszła farba epoksydowa, podkład epoksydowy. Na to później podkład wypełniający. I teraz te wszystkie płaszczyzny będą szlifowane. Tutaj część nawet z tej strony, z prawej strony, on tu jest tutaj już szlifnięty, bo tu było trochę mniej zabawy. Ta strona była w dużo lepszym stanie, była prosta. Tamten błotnik lewy, który był wstawiany, wymagał większej ingerencji. O, tu mamy tylną klapę, błotniczki. No, na ten błotnik z lewej strony poszła jeszcze jedna warstwa podkładu. To będzie szlifowane. Tutaj są te drzwi, które były wymieniane. Z nimi też było troszkę zabawy, bo na tym rancie pod masą oryginalną, to jest taka masa uszczelniająca, było troszkę korozji, dlatego też to zostało wyczyszczone, zapodkładowane. Tutaj założymy nową masę, żeby było tak jak na tych drzwiach oryginalnych. No tak, suszymy promiennikiem, wygrzewamy, szlifujemy ten podkład, przygotowujemy do lakierowania, oklejamy i lakierujemy. No, jest co robić, więc trzeba działać. Tutaj też pod folią można zobaczyć, że ten próg, słupek, te elementy są już tutaj przygotowane. Komora silnika też już jest po części przygotowana, nie będzie cała lakierowana, tylko tam częściowo. Tutaj jeszcze chłopaki zapodkładowali tą przednią belkę pod chłodnicami, bo też tam było troszeczkę korozji, więc trzeba było rudą wygonić. No i powoli, powoli do przodu. Tło już mamy jednolite po aplikacji podkładu mokro na mokro. To cienka taka warstwa, która powoduje, że mamy jednolite tło, łatwiej to jest wszystko pokryć. No niestety Pawełek lakiernik nie wyraził zgody na nagrywanie podczas lakierowania aplikacji, <laughs> więc no, Ogramy, jak już będzie gotowe. Na tym etapie jesteśmy na mieszaniu składników w celu uzyskania koloru fabrycznego. Można tu zauważyć, że auto jest czerwone, nazwijmy to. Ile składników jest potrzebnych, żeby ten kolor stworzyć? Między innymi biały, jakiś żółty, niebieski. To nam daje właśnie efekt finalny w postaci koloru, jaki znalazł się na samochodzie. I tu mamy wizualny efekt mieszania tych składników, kolorów, pigmentów. Tak to wygląda na samochodzie. Niestety miałem bana na wejście do kabiny podczas lakierowania. Pozdrawiam tu gorąco Pawełka, gdyż powiedział, że nie ma wjazdu, bo on tam teraz będzie tworzył. No i stworzył. Samochód teraz będzie suszony, karoseria będzie suszona, 60 stopni przez 30 minut. Takie są technologiczne zalecenia. Po tym czasie wyjeżdżamy, auto, karoseria, lakier jest suchy. Widać na tych przebitkach, że jest to przyzwoicie polakierowane, nie ma wtrąceń, nie ma śmieci, więc tutaj z automatu przy kolejnym procesie, przy polerowaniu będzie dużo mniej roboty, punktowe wycięcie śmiecia i po temacie. I tak właśnie wyglądała praca przy projekcie E31 850 Michała z kanału Miłośnicy Czterech Kółek. Fajnie, cieszę się, że mogłem poznać Michała osobiście, poznać jego warsztat, ekipę w Kościerzynie. Dzięki wielkie dla mojej ekipy. Chłopaki, którzy pracowali ze mną przy tym projekcie, zrobili też kawał dobrej roboty. Pracy było sporo, fajnie widzieć efekt końcowy, fajnie widzieć zadowolonego właściciela. Fajnie, że takie samochody, które gdzieś powoli odchodzą do lamusa, można jeszcze im dać drugie życie. Mam nadzieję, że współpraca z Michem się nie kończy. Jak śledzicie jego kanał, oglądaliście nasz wspólny odcinek, no to gdzieś tam przewinął się wątek jakiejś takiej drobnej modyfikacji mojego samochodu. Może mu dołożymy trochę mocy, zobaczymy. Także mówię, może się jeszcze wiele dziać, na pewno będzie się dużo działo z TDS-em, może będzie działo się coś z Mercedesem. Jak to tam z tymi subskrypcjami, jakieś dzwonki są chyba, czy jakieś kciuki, łapki, komentarze. Nie wiem, gwiazdą YouTube'a nie jestem, ale tak to chyba wszyscy mówią na zakończenie, więc powiem i ja, więc chcecie więcej treści, fajnych treści, ciekawych treści, materiałów merytorycznych, fajnego kontentu związanego z naprawami samochodów, także może się to jakoś rozwinie. Obserwować, komentować, bo to też jest taki motor napędowy. Także dzięki wielkie i do zobaczenia wkrótce. Trzeba to zrzucić, zrobić jakiś rekonesans. Coś ty się znowu, chłopie, wpierdolił.